Był luty 2013 roku. Świat gier wideo żył już ekscytacją związaną z nadchodzącą nową generacją konsol, a PlayStation 4 była coraz bliżej swojego debiutu. Gracze nie mogli się doczekać, jakie tytuły zapoczątkują nową erę gamingu. Na jednej z konferencji Sony postanowiło podkręcić jeszcze bardziej atmosferę i na scenę zaprosiło Capcom, który miał zaprezentować coś wyjątkowego. Wtedy na ekranach pojawiło się pierwsze nagranie z Deep Down, gry wyglądające jak marzenie każdego fana RPG akcji. Wówczas nikt nie spodziewał się, że to tytuł, o którym będziemy jeszcze przez lata dyskutować, niestety nie ze względu na jego udaną premierę. Zwiastun zaprezentowany przez Capcom przenosił nas do mrocznych lochów, w których dzielny rycerz przedzierał się przez ciemność, rozświetlaną jedynie bladym płomieniem pochodni. Ściany wyglądały na realistycznie pokryte wilgocią, a drobinki kurzu unosiły się w powietrzu. Klimat opuszczonego zamczyska wręcz porywał z miejsca. Wszystko było szczegółowe, ostre, a animacje, szczególnie twarzy, prezentowały się nad wyraz realistycznie. Twórcy wyraźnie chcieli zaszokować i pokazać coś, czego jeszcze nie widziano na konsolach. W kulminacyjnym momencie zwiastuna bohater stanął oko w oko ze smokiem, gdy ten wyłonił się nagle z cienia. Stwór był ogromny, połyskujące łuski nadawały mu oślizgły wygląd, a jego ogień zdawał się niemal wypalać otoczenie razem z ekranem. Gdy rycerz uniósł miecz i rzucił się do walki, dane nam było zobaczyć kilka efektownych scen przywodzących nieco na myśl serię Dark Souls. Krótka zajawka kończyła się enigmatycznym urywkiem wiadomości do Yoshinori Ono, a ta z kolei okazała się być podpowiedzią do tego, czym w istocie jest Deep Down. Capcom nie tylko chwalił się grafiką, ujawniono, że gra działała na nowym silniku o nazwie panta rhei, co oczywiście odnosi się do słynnych słów Heraklita z Efezu, a które przetłumaczyć można na swojskie wszystko płynie. Sprytne, nieprawdaż? Wspomniany engine miał być przyszłością studia i zastąpić ich dotychczasową technologię MT Framework. Nowy silnik pozwalał na generowanie zaawansowanych efektów świetlnych i realistycznej fizyki, a także obsługę proceduralnego generowania środowiska. Tym ostatnim świeżo zapowiedziany tytuł miał się zresztą szczycić. Wszystko wskazywało na to, że Deep Down ma szansę stać się jednym z kluczowych tytułów na PS4. Capcom upatrywał w nim kolejny wielki krok dla swojej firmy, a gracze, łapiąc się na hype, z ekscytacją oczekiwali na więcej informacji. Czy jednak studio było gotowe na tak ambitny projekt?
Podczas Tokyo Game Show 2013 Capcom zdradził więcej szczegółów o grze. Okazało się, że będzie to produkcja z mocnym naciskiem na multiplayer. Maksymalnie 4 graczy mogło wspólnie eksplorować proceduralnie generowane lochy, walcząc z potworami i zdobywając skarby. Rozgrywka miała przypominać mechaniką znaną z gier soulslike, gdzie gracze mogli dołączyć do sesji innych użytkowników, ale nie było jasne, czy system ten miał działać na zasadzie swobodnego matchmakingu, czy bardziej zorganizowanych drużyn. Kolejne prezentacje pokazywały coraz więcej elementów rozgrywki, a fani zaczęli snuć teorie na temat potencjalnej głębi systemu walki i mechanik RPG. Co ciekawe, fabuła gry zabierała nas do Nowego Jorku w roku 2094. Gracze jako członkowie grupy zwanej Ravens posiadali zdolność odczytywania wspomnień z pradawnych artefaktów. Poprzez dotknięcie tych magicznych przedmiotów przenosić się mogli do przeszłości, aby eksplorować lochy i walczyć z potworami w poszukiwaniu skarbów. Jak można się było spodziewać, taki miszmasz sci-fi i dark fantasy spotkał się jednak z mieszanym odbiorem społeczności. Największym zaskoczeniem jednak była informacja, że gra dystrybuowana będzie w trybie free-to-play. W tamtym czasie model ten nie cieszył się najlepszą opinią wśród graczy. Wielu obawiało się, że Deep Down zostanie zmieniony w produkcję opartą na mikropłatnościach, a progresja będzie celowo spowalniana, aby wymusić zakupy. Nie trzeba było długo czekać na graczy, by wyrazili swoje obawy w sieci, przedstawiając punkt widzenia, że taka decyzja wpłynie negatywnie na imersję i odbiór gry. Capcom zapewniał jednak, że system monetyzacji zostanie zaprojektowany w sposób, który nie wpłynie negatywnie na doświadczenia graczy. Producent podkreślał, że firma inspirowała się sukcesami innych gier free-to-play i planuje dostarczyć pełnoprawne RPG akcji, które będzie wspierane nową zawartością przez długie lata. Obiecano również unikalny system zdobywania ekwipunku, który miał dodać elementy losowości i niepowtarzalności każdej sesji w lochach. Zgodnie z zapowiedziami beta testy miały rozpocząć się już w 2014 roku, więc gracze z niecierpliwością wyczekiwali kolejnych informacji, licząc na to, że już wkrótce będą mogli na własne oczy przekonać się, jak prezentuje się Deep Down w ruchu. Wtedy nadal nikt nie przewidywał najgorszego scenariusza. Rok 2014 nadszedł, jednak obiecana beta Deep Down nigdy się nie pojawiła. Capcom milczał, a gracze zaczęli zadawać pytania. Na początku wielu sądziło, że po prostu prace nad grą się wydłużały i studio wkrótce ogłosi nowy harmonogram. Jednak z miesiąca na miesiąc brak nowych informacji stawał się coraz bardziej niepokojący, a zapowiadana rewolucja zaczęła nabierać cech Fata Morgany. Czyżby Capcom natrafił na problemy, których nie był w stanie rozwiązać? Nieoficjalnie mówiło się, że faktycznie zespół deweloperski natrafił na trudności związane z silnikiem panta rhei. Choć technologia miała być przyszłością studia, okazało się, że jej implementacja była znacznie trudniejsza niż początkowo zakładano. Programiści musieli zmagać się z wieloma technicznymi przeszkodami, a optymalizacja gry stawała się coraz większym wyzwaniem. Dodatkowo koncepcja proceduralnie generowanych lochów okazała się trudniejsza w realizacji niż przewidywano. Co ciekawe, w czasie tych zawirowań dyskusje w sieci wskazywały właśnie tą funkcjonalność jako jeden z największych problemów trapiących produkcję.
Jako potwierdzenie tej tezy mogą posłużyć dwa fakty. Po pierwsze, firma swoje największe hity, takie jak Resident Evil 7 i późniejsze remake'i kultowych odsłon tej serii, postawiła na RE Engine, który najwyraźniej okazał się znacznie lepszy do tworzenia liniowych gier. Drugi fakt to ten, że dopiero Monster Hunter Rise z 2021 roku przeniósł tą serię na silnik do tej pory kojarzony z Residentami. Dla ciekawskich, RE w jego nazwie nie odnosi się bezpośrednio do nazwy serii, a jest skrótem sentencji Reach to the Moon Engine. Monster Hunter World był napędzany jeszcze przez MT Framework. W międzyczasie wewnętrzne priorytety Capcomu zaczęły się zmieniać, co sprawiło, że Deep Down stopniowo schodziło na dalszy plan. Czas mijał, a Japończycy wciąż nie odnosili się do zbierającej coraz większe warstwy kurzu marki, choć co jakiś czas odnawiano znak towarowy gry, co mogło sugerować, że firma nadal rozważa jej przyszłość, żadne konkretne informacje nie wychodziły na jaw. W 2020 roku ostatecznie zaprzestano odnawiania praw do marki, co było jednoznacznym sygnałem: Deep Down przepadło na zawsze. Nie jest to jednak jedyny przypadek, w którym Capcom zapowiadał ambitny projekt, by ostatecznie skazać go na zapomnienie. Pragmata, zapowiedziana w 2020 roku jako gra science fiction na PS5, zapowiadała się na kolejny duży i ciekawy tytuł w portfolio studia. Początkowe materiały promocyjne sugerowały tajemniczą, pełną symboliki historię osadzoną w futurystycznym świecie, jednak z czasem informacje o grze stawały się coraz rzadsze, a kolejne opóźnienia premiery budziły niepokój. Analogia chyba nasuwa się sama. Czy Pragmata podzieli los Deep Down? Na ten moment trudno powiedzieć, ale historia pokazuje, że Capcom ma tendencję do zapowiadania niezwykle ambitnych projektów, które z czasem rozpływają się w mroku. No i za jakiś czas ów tytuł może stać się kolejnym tematem do ciekawej opowieści na kanale. Dzięki serdeczne za uwagę, mam nadzieję, że zaciekawił Was mój materiał. Jak zapewne zauważyliście, Granaliza rozrasta się w dużym tempie, mamy nowe osoby na pokładzie, ekspertów w swoich dziedzinach, doświadczonych deweloperów i pasjonatów. Jeśli podoba się Wam to, co robimy, to bardzo nas cieszy i uwierzcie, że zamierzamy jeszcze więcej. Pomóżcie nam w rozwoju kanału, subskrybując go i aktywnie uczestnicząc w jego życiu. Komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie, dołączcie do naszego Discorda, a może rozważycie wsparcie kanału na Patronite, bądź przez YouTube bezpośrednio. Zróbmy wspólnie z Granalizy najlepsze miejsce do spotkań, dzielenia się wiedzą, ciekawostkami o grach i wiele, wiele więcej. Dzięki raz jeszcze i do zobaczenia wkrótce. Cześć!